Cześć, dzisiaj chcę wam pokazać, jak rysuję konia pomieszanego z papugą. Zacznijmy. Na początku przepraszam za ostrość i że ktoś tam gada w style, ale po prostu nie jesteśmy sami z rodzicami i wiecie, jak to tam jest. Więc y, będę tutaj gadała, żebyście tam nie słyszeli, co tam się dzieje. Ach, przepraszam za tą ostrość. Bardzo was przepraszam za ostrość, ale nic nie mogę poradzić, że mam, jest taka ostrość. Okej. I pamiętajcie, muszę wam powiedzieć, że pierwszy raz rysuję konia z pomieszanego z papugą. Więc coś może mi nie wyjść, więc tak. Okej, teraz takie... O. Teraz rysuję takie szpony, czyli jej takie łapki. No dobra, nie są jakieś takie fajne, ale no próbowałam, słuchajcie. Mam nadzieję, że się na mnie nie obrazicie, że takie mi wyszły dziwne. Bardzo was jeszcze raz przepraszam. Okej. Okay. Pokolorowany ten rysunek będzie ten film. Jak go pokoloruję, to będzie film. Okej. No dobra, teraz oczy. Może zrobi ostrość. Już mi się podoba. Teraz taka odmianka. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzało to, że tak <laughs> narysowałam dziwne te takie szpony. Ale no wiecie, ja to pierwszy raz rysuję, więc no <laughs> wybaczcie. Teraz skrzydła. No nie wiem, nie jest aż taki piękny, no ale starałam się. Więc wiecie. Jutro będzie mieszanka, wam powiem od razu, mieszanka konia z orką. Chyba będzie to za zwierzę orka. Będę właśnie rysowała takiego konia. No i ogon. Okej. Mamy to. Tak się nasz rysunek prezentuje. Nie jest jakiś ładny, ale się starałam. Może jeszcze tutaj dodamy mu takie coś. Jeszcze i tak się on prezentuje. Jeszcze tutaj możemy dodać języczek i tak się on prezentuje. Mam nadzieję, że się spodobało. Dajcie łapkę w górę i subika. I film dzisiaj się pojawi, jak on wygląda pokolorowany. Pa, pa!